Czołem, dzisiaj opowiem Wam, jak zostałem karabiniarzem. Zanim powiem Wam, jak zostałem karabiniarzem, to trzy słowa na temat w ogóle, jak ewoluowało moje hobby dotyczące broni palnej. Jak pewnie mogliście się już zorientować z zawartości filmów, które wrzucam, no ono się koncentruje w zasadzie na pistoletach. I tak było i myślę, że jeszcze przez długi czas tak zostanie, chociaż nigdy nie wiadomo, nigdy nie można powiedzieć niczego na pewno. Natomiast zdecydowanie pistolety to jest tematyka, w której jakby czuję, że chcę się jakoś tam realizować. Zacząłem sobie budować jakąś swoją niewielką kolekcję, czy też miksturę. Oczywiście, jak to w przypadku wielu z nas bywa, miksturę broni do zastosowań sportowych i kolekcjonerskich. Mam powinowactwo do dziwnych kalibrów, to tego nie ukrywam. Dla mnie broń, która strzela po prostu standardową dziewiątką, jest nudna, ponieważ takie pistolety mają wszyscy. Taki pistolet możemy kupić w każdym sklepie, możemy do niego kupić amunicję. Nuda, nuda, nuda. Także tak do tej pory wyglądało to, czym zajmowałem się, jeżeli chodzi o broń palną. Pewnie zauważyliście już też, że dosyć mocno interesuje mnie elaboracja amunicji, w szczególności znowu, jeżeli chodzi o pozyskiwanie amunicji o kalibrach, które są, mówiąc krótko, rzadsze i być może w, z przyczyn czysto praktycznych, czyli, czyli covidowe ograniczenia w handlu spowodowały, że sklepy nie bardzo mają wybór czegokolwiek bardziej egzotycznego niż dziewiątka i być może czterdzieści pięć. Zacząłem sobie tą amunicję elaborować. Po trosze interesuje mnie, jak ona działa. Ja tą moją elaborację traktuję specyficznie, dlatego że ja nie robię tego po to, żeby strzelać tanio. Mnie interesuje wytworzenie produktu pod tytułem nabój, który jest precyzyjny, jest dobrze dobrany do moich konkretnych potrzeb i do moich jednostek broni. I to jeżeli chodzi o elaborację, natomiast wciąż są to wszystko zadania związane ze strzelectwem pistoletowym. Oczywiście w ramach posiadanych pozwoleń mam możliwość zakupu karabinu czy strzelby. Jeszcze w tym roku chyba utrzymam, w przyszłym roku prawdopodobnie utrzymam jeszcze strzelbę w licencji P Z S S, chociaż no na razie średnio znajduję dla, dla tego faktu uzasadnienie.
Ale oczywiście od dłuższego czasu myślałem o zakupie jakiegoś karabinu. Tak, żeby troszeczkę od tych pistoletów odejść, zobaczyć, co się dzieje, że tak powiem, po tej dłuż-, dłuższej stronie lufy. No i pomysłów miałem parę. Tak, pierwszym pomysłem oczywiście był A R piętnaście. Wszyscy mają A R piętnaście, to ja też sobie muszę cho-, kupić A R piętnaście. Chodziłem po sklepach, oglądałem te A R-y, porównywałem tańsze z droższymi, szukałem, które mają niski blok gazowy, do których można tam coś modzić, zmieniać i tak dalej. No ale znowu jakoś tak jakby nie wciągnęło mnie to na tyle bardzo, że skończyło się to jakimś zakupem. Przez chwilę pomyślałem sobie, że znowu pięć pięć sześć, no to wszyscy to mają właściwie, to może by kupić sobie coś bardziej egzotycznego. Przez chwilę myślałem o kalibrach jakichś takich naprawdę dziwnych, ale w związku z tym, że ceny amunicji, nawet jeżeli się ją elaboruje, potrafią być zaporowe, to jakby moje, mo-, moje chcieństwo zatrzymywało się na trzysta osiem. Czyli no to zewolu-, ewoluowałem, że z A R piętnaście to może kupię sobie coś na platformie A R dziesięć. Potem stwierdziłem, a potem spo-, zacząłem rozmawiać z jednym z moich wspólników, który stwierdził, że po, o, po, zaczął mi opowiadać, że on strzela long range. Także kolejnym pomysłem był taki karabin, e, powiedzmy do dłuższego zasięgu. E, do tego pomysłu być może wrócę, natomiast, e, chwilowo jeszcze jakby nie zebrałem się na tyle w sobie, żeby, żeby to zrobić. W międzyczasie wpadła mi w oko taka broń, tak zwany, to się chyba chassis rifle nazywa, czyli taka, taka broń, e, repetier, który nie jest oparty o taką sta-, standardową drewnianą osadę, tylko jest w takim metalowym szkielecie, właśnie trochę jakby A R, trochę taki bardziej industrialny. No optycznie mi się to bardziej podoba, więc kolejnym pomysłem była właśnie taka broń. E, w międzyczasie jeszcze, ponieważ niespecjalnie lubię Kałasznikowa i to się niestety wiąże, że tak powiem, wyssałem to z mlekiem matki, a konkretnie z genami ojca. E, ojciec jako wojskowy, niezbyt pochlebne opinie o, o broni skonstruowanej przez Michaiła Kałasznikowa miał, w szczególności jego nowszych odmianach. No to jeszcze sobie tam myślałem, dobra, no to A K, może znajdę sobie gdzieś frezowanego, więcej zapłacę, ale będzie fajny i tak dalej.
Tego pomysłu nie zrealizowałem. W międzyczasie obejrzałem sobie na internetach film niejakiego Ave'a, A V E. Szczerze polecam, jeżeli ktoś się interesuje druciarstwem i bronią, to jest fantastyczna mikstura na jego kanale. I on miał broń, on miał film, w którym kupił sobie S K S-a, którego zresztą rząd Kanady aktualnie planuje mu odebrać w związku ze zmianą przepisów. S K S-a nie, S K S-a mu nie zabiorą, sorry, zabiorą mu A R-a. Um, więc on na kanale pokazał S K S-a i tak sobie pomyślałem, że jeżeli miałbym sobie kupić jakąkolwiek broń w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć, no to byłby to S K S. Może bym sobie znalazł jakiś tam ładny egzemplarz, nie chiński, niezniszczony, co też oczywiście jest jakimś tam challenge'em. Ale wszystkie te karabinowe pomysły jakby były gaszone w jednym, w podobnym punkcie, mianowicie nie mam pojęcia, jak się z karabinu strzela. Potrafię strzelać z pistoletu. Przez te dwadzieścia lat te dziesiątki tysięcy wystrzelonych pocisków jakby siłą rzeczy skutkują tym, że, że na strzelnicy, w szczególności w strzelaniach statycznych, no jakoś tam sobie radzę. Natomiast jeżeli chodzi o karabin, startuję z konieczności utrzymania licencji karabinowej w zawodach z bronią klubową z rezultatami, no niestety słabymi. I wniosek końcowy jest taki, że ja z karabinu po, po prostu nie potrafię strzelać. Okazjonalny kontakt z bronią czy kolegów, czy bronią klubową, czy bronią, e, którą dostaję do dyspozycji na zawodach, no niestety nie wystarcza do tego, żeby porządnie nauczyć się z niej strzelać. W związku z czym moje karabinowe pomysły e, przybrały pewną nową formę i ta nowa forma być może będzie dla Was nieco zaskakująca, ale zaraz spróbuję się z tego wytłumaczyć. Otóż nowa forma karabinowa wygląda tak i nazywa się i nazywa się ta forma karabinowa, proszę Państwa, Anschutz Model sześćdziesiąt cztery Match. Jest klasycznym karabinem sportowym w kalibrze dwadzieścia dwa Long Rifle, który jednostrzałowym, który jest oczywiście, jak spora część broni w mojej kolekcji, jest bronią, można by powiedzieć już historyczną, ponieważ ten egzemplarz pochodzi z siedemdziesiątego drugiego roku, ale tak jak widzicie, jak na swój wiek jest naprawdę w niezłym stanie, ponieważ oprócz tam powiedzmy jakiejś rysy tutaj, gdzieś tam jednej w okolicy kolby, właściwie nie jest zniszczony. On nie był poddawany żadnej renowacji, nie jest to broń stargana gdzieś tam po klubie strzeleckim. Jeżeli chodzi o lufę, to bruzdowanie w lufie jest po prostu w fantastycznym stanie. To zresztą w większości dwudziestek dwójek ze względu na energię pocisku to musiałaby być naprawdę zamęczona klubowa broń, żeby, żeby taką lufę zarżnąć. I mówiąc krótko, postanowiłem sobie, że dopóki nie nauczę się strzelać z tego, no to e, chwilowo wszystkie inne pomysły zakupu karabinów wędrują na półkę i czekają sobie tam, dopóki ja nie będę z tej broni uzyskiwał przynajmniej przyzwoitych wyników, tak żeby mieć e, pojęcie, jak się z tego karabinu składać, jak go trzymać, jak celować. E, ten egzemplarz oczywiście wyposażony jest w klasyczne przeziernnikowe przyrządy celownicze, e, czyli takie jak do sportu. Tutaj nie ma żadnej optyki, nie ma nawet żadnych bardziej zaawansowanych wkładek, które być może gdzieś tam sobie dokupię. Zobaczymy, jak to wszystko będzie dla mnie działać. Natomiast no, na ten moment jakby podjąłem taką decyzję, że chciałbym jednak mimo wszystko rozpocząć od nauczenia się broni, która jest stosunkowo bronią prostą, niskoenergetyczną, bronią, która ma ściśle określone i powiedzmy dosyć wąskie jakby pole zastosowania, a potem będę myślał, co dalej. Co z tego wyjdzie, czy ta nauka będzie skuteczna, to tego wam na razie nie powiem. Czy zrobię wspaniały film opisujący karabin Anschutz, Anschutz czy Anschütz? Właściwie nie wiem, muszę zobaczyć, czy tam jest umlaut. Możemy to szybko sprawdzić. Anschutz, Anschutz, czyli nie ma U, Anschutz. Um, czy zrobię wspaniały film z Anschutzem? Tego nie wiem, dlatego że żeby się w miarę komfortowo poczuć omawiając tą broń, to muszę po prostu trochę jej poużywać. Muszę zobaczyć, jak ona strzela, muszę wiedzieć, jak się ją reguluje, jak się ją ustawia pod siebie, co robię źle, być może ktoś będzie musiał mi to opowiedzieć. Także być może w przyszłości, ale na pewno nie najbliższej. Także tak wygląda e, początek mojej karabinowej przygody. E, broń, e, tak jak, tak jak sami widzicie, tak jak, tak jak wam pokazałem, jeżeli chodzi o, o, o tego typu karabin, wydaje mi się, że udało mi się kupić naprawdę fajny egzemplarz. Jak on strzela, no to przekonam się w ciągu najbliższych paru dni. Miałem okazję w dniu zakupu wystrzelić z niego dos- dosłownie kilka, kilkanaście pocisków no, latają, tak? Włożone z tej strony wylatują od tej mniej bezpiecznej strony lufy i to jest tyle, co na ten moment jestem w stanie powiedzieć. Także tak wygląda moja karabinowa przygoda, a raczej jej początek. Co dalej z tego wyniknie, zobaczymy niedługo. Na razie.